Cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku. Jak już możecie zauważyć, jest to odcinek z nowej gry. I co? Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba, a jak się wam spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz napisać dla mnie fajny, miły komentarz. A ja się z wami witam. No i ogólnie ciągle odcinki były pod muzykę, dlatego że jestem chory. Nawet teraz mam kaszel, ale no trudno, no, ale nagrywam dla was. Dzisiaj jest nowa gra Minecraft. Tutaj w ogóle sobie stworzyliśmy nowy świat i kliknąłem, żeby dał mi bonusową skrzynkę. Cyk, sobie to już od razu klikniemy. Cyk, cyk, cyk. Weźmiemy sobie te rzeczy. Jak za darmo, to wiecie, trzeba brać. To sobie damy do drugiej łapki. Cyk, cyk. Sobie dam tak, ponumeruję. Pochodnie sobie wezmę, ale skrzyneczki nie. <clears throat> Dobra, wezmę sobie trochę drewna. <clears throat> Myślę, że już niektórzy z was grali w Minecrafta. Wezmę, zabiję sobie świnki. Żeby mieć pork chopy, czyli jedzonko. Cyk. Jeszcze owieczki na to łóżko, bo możemy... Chciałabym znaleźć wioskę, żeby wam pokazać wszystko, jak to wygląda, ale raczej już myślę, że wiecie. Pójdźmy sobie tam i chciałem znaleźć wioskę dlatego, że tam są villagerzy, można z nimi handlować i <coughs> też są po prostu, dużo jest tam łóżek, jest ten golem. <coughs> Przepraszam za to, no ale jestem chory. Cyk. Zrobię sobie to i teraz wykopię jeszcze jednego i zrobię sobie od razu kamienny kilof. Cyk. Od razu sobie go weźmy. I sobie troszkę wykopiemy. Zrobimy sobie piecyk, żeby przepalić moje jedzonko. I teraz od razu już mówię, że ta seria myślę, że będzie trwała nie wiem ile, ale na pewno chcę troszkę też Minecrafta właśnie.
Sobie tutaj pograć na odcineczkach. I mam nadzieję, że Minecraft wam się spodoba. Już mówiłem, że pod koniec tak lutego będzie nowa gra. Jest na początku marca, przepraszam za to spóźnienie, ale niestety no wydarzyło się, że byłem chory i musiałem to przesunąć. Ale powracam, powracam. Myślę, że odcinki z farminga jeszcze jeden chyba będzie tylko pod muzyczkę, a reszta już będzie normalna z rozmawianiem. W sumie to crafting sobie weźmiemy już. Dobra, to sobie później przepalimy. Mięsko, pieczona wołowina. Pójdźmy sobie... Wieprzowina, przepraszam, nie wołowina. Tu jest węgiel. Weźmy sobie ten węgiel. Tak z 5 węgla myślę, że na razie nam starczy. Dobra, 6. Tyle starczy, więcej nie. Ale dobra, weźmy sobie to i teraz to do drugiej łapki, żebyśmy jakby mieli od razu jeść. Ja sobie tutaj wezmę siekierę w tą rękę. No, krówki. Krówki. Na razie krów nie zabijam, bo mam mięsko. O, tu są owieczki, cyk. Sobie zabijemy na łóżko, żeby było ciemno. To potem sobie upieczę. Potem. No może będzie statek jakiś. Bardzo było fajnie, jakby był statek jakiś. <laughs> I jest statek, tam jest statek, jest statek. To tam podpłyniemy od razu. Wezmę crafting, skraftujemy sobie łódkę. Cyk. Cyk. Crafting. Tak mi się wydaje, że to jest chyba... Albo to nie jest statek? Nie, statek, tak, statek, statek. Statek i tam jest już sawanna. Statek. Cyk, shift. I teraz idziemy sobie tutaj. Do pięknego statku. I jest mapa do skarbów. Papieru nie biorę. Weźmiemy sobie tą mapę do skarbów. Gdzie jest... Jesteśmy blisko! Blisko skarbu. To podpłyniemy sobie i może będą diamenty. Podpłyńmy sobie. Dobrze, że tak jest blisko ten skarb. Może będą diamenty. Tu jest ten skarb tak naprawdę. Tutaj gdzieś. Musimy sobie... O, tutaj pode mną. Dobra. Cyk. Skraftujemy sobie tą. Cyk. Łopatę. Gdzieś tutaj musimy kopać. Czekaj, jeszcze sobie usiądziemy. I... No tak, dokładnie gdzieś tutaj.
No to kopiemy sobie, zobaczymy, gdzie to może być. Czy gdzieś tutaj, czy gdzieś indziej. Wyjdźmy sobie. Jeszcze może gdzieś tu może być. Cyk. Tutaj. Raczej gdzieś w piasku, raczej nie będzie gdzieś poza tym już twardym piaskiem jakby. Dobra. Teraz muszę zrobić drzwi. I jak zrobię drzwi, to będę mógł oddychać. Odsuń się. I normalnie mogę oddychać sobie tutaj. Także bardzo fajnie. I teraz mogę szybko kopać. Ja nie wiem, gdzie to może być. Kurczaczki pieczone. Gdzieś tutaj niby jest ten skarb. Według mapy. No ale tutaj chyba nigdzie nie będzie. Pod tym twardym, co kilofem trzeba. No, jeszcze raz sobie to wezmę. Albo gdzieś tutaj? Czekajcie. Skrzynka gdzieś musi być. Albo ja gdzieś nie widzę po prostu. Zaraz się łopata skończy. Zaraz mi się łopata rozwali. No nie, nie, nie ma, no nie gadajcie. No. Już tu gdzieś pokazuje mapa. Idziemy szybko do drzwi. Się udusimy. No nie, no jeszcze raz muszę sprawdzić. No nie ma, no kurczaki pieczone. Zaraz mi się łopata zniszczy. Gdzie? Jest! Skarb! Mamy! Mamy, tutaj jest. Jest skrzynia. Tutaj. Otwieramy. Ło, diament! Diamenty! Ło, jaki drop! Ty, fajne to, fajne! Ja pierdziule! O, oddychanie pod wodą. Bierzemy, bierzemy. Tego nie biorę, bo to serce oceanu niepotrzebne mi. Dobra, ja sobie odłożę tutaj niepotrzebne rzeczy. Bloki. W sumie bloki sobie zostawię, ale to sobie cyk, to. Oddychanie pod wodą. To od razu sobie wypiję tą miksturę.
I będę miał nieskończoność oddychania. Dobra, ile ja mam rzeczy? Diamenty, jakieś emeraldy. Będzie do tradowania się. Dobra, ja tu wypływam. Biorę moją łódkę. Cyk. Teraz się zbudujemy. Tutaj. I muszę sobie skraftować łóżko. Bo już zauważyłem, że robi się ciemno. Cyk, tutaj sobie postawię. Piec sobie przepalę. Surowe mięso. I dobra. Tutaj na razie się osiedlimy. Taką swoją baskę zrobimy jakby. Cyk. Naprawdę bardzo jestem... Zrobimy sobie tak, wiaderko i kilof. To są takie podstawowe rzeczy, które no mi się przydadzą. Na razie sobie ten kilof zostawię. Wiadro sobie napełnię wodą od razu. I pójdźmy spać, pójdźmy spać. Ile jest nagrania? Nagrania z 10 minut. Tak? 20 minut zrobimy dzisiaj. 25. Zobaczymy, jak wam się to spodoba. Cyk, ale tu się już dużo przepaliło tego mięska. Dobra. To się jeszcze niech przepali. I lecimy dalej. Cyk. Dobra, podbudujmy się. Trochę tak o. Się będziemy biegać. Dobra, ale musimy znaleźć tą wioskę, to jest nasz cel taki. Patrzę, co tutaj jest dobre. Jakie co nam się może na razie przydać. Zaraz się kamienna łopata. Wezmę sobie, zbiorę trzcinę cukrową. Ona mi się przyda, jak będziemy robić jakieś różne receptury albo jakieś książki i tak dalej na papier. Trzcina mi się przyda. Zbiorę jeszcze sobie tą. Cyk. I teraz może pójdźmy w tamtą stronę. Tu są kurczaczki. Może gdzieś będą jajka. Ale dobra, na razie pójdźmy. Dobra. Ciekawe, co jest za tą górą. Wejdźmy na tą górę. Bo może będzie coś fajnego. Dobra. Jeszcze mam w ogóle tą miksturę. Za 20 sekund mi się skończy. Ale mnie smarki teraz w ogóle przeatakowały. Przepraszam. Ale co? Lecimy, lecimy, lecimy. O, to są drzewka. O, dżungla, dżungla, może będzie ta. Taka świątynia dżungla. Taka świątynia z dżungli.
To pójdźmy, możemy iść do tej dżungli, bo w tej świątyni są różne przedmioty. Zrobię water... Aj, nie trafiłem. Mogę zrobić złote jabłko. Dobra, zrobię złote jabłko. Mi się może przyda. Cyk, zrobię sobie złote jabłeczko. I mamy złote jabłko. Na razie sobie je odsunę. To jabłko sobie zostawię. Cyk, crafting table. To sobie zjem. Cyk. Dolecę, dolecę. Pięknie. Ale dobra, teraz sobie tutaj wodą tak jakby pomożemy. Cyk, cyk. To jest bardzo fajny sposób na przedostawanie się z miejsca na miejsce. No ale dobra, lecimy już tutaj. Kurde, ja nie trafiam. No co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Co to ma być? Tutaj trochę sobie szybciej. Arbuzy. Arbuzy sobie wezmę. Ale niedużo. Tyle mi starczy. Ile mam? 27 arbuzów starczy. Jak sobie bardziej to chyba melony są bardziej. Ale jak zwał, tak zwał. Ja mówię arbuzy. Ktoś może powiedzieć melony. Będzie... Wygląda jak melon, ale ja to nazywam arbuz. Dobra. Cyk, może będzie ta świątynia, ale chyba po tym... O, szkielet. Nie, nie chcę na razie się bić, bo potem mnie przyjdzie więcej szkieletów i je zabiją. Dobra. Ale tu po tej dżungli widzę, że tutaj raczej nie będzie żadnej świątyni. Ale możemy sobie... Ty, dobra, biorę tą papugę biorę. Aj. Papugi ogólnie jedzą ziarno w Minecrafcie. O, mam papugę swoją. Teraz siedzi i teraz, żeby wstała. O, teraz stoi. I może mi usiąść na ramię, może mi usiądzie, czekajcie. Podejdę do niej. O, i usiadła mi na ramię, widzicie? I sobie tak możemy chodzić. Ona mi siedzi, o, już zeszła.
Chowaj się. Nie chcesz? No to, ale ona będzie za mną latać. O, no widzicie, tepa się zamknął. Możecie w komentarzach pisać, jak mam ją nazwać. A przypnę wam serduszko i ją tak nazwiemy. Może być, nie wiem, wszystko. Pimpek, może być, nie wiem, jakaś stokrotka, bo coś, nie wiem, byle co. Po prostu może być jakieś imię. Ja przypnę serduszko i ją tak nazwiemy. Oczywiście przypnę komentarz z największą ilością lajków sobie wezmę i nazwiemy ją tak. Dobra. Szkoda, że nie ma wioski. Tyryry. I co teraz? Tu są... Tam chyba pójdźmy. Przydałby mi się też taki zniszczony portal. Żelazo, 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 żelazo. Tu jest żelazo. To wezmę sobie. Bo żelazko się przyda. Żelazo, żelazo. Potem trzeba będzie przepalić. Ale to nie jest żaden problem. O Jezus Maria. Ty. A nie, gdzie ja idę? Ja mam tam iść. W ogóle źle idę jakoś, nie wiem. Potem może sobie konia ogarniemy. Ale to musimy znaleźć siodło. I jeszcze takie inne atrybuty. Cyk. Ja bym chciał w tym odcinku znaleźć wioskę. Wioskę, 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 wioskę. Cyk, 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 cyk. Oj, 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 gdzie ja wpadłem? Prawie zginąłem. Cyk, szybko tutaj wodą trzeba manewrować. Papuszka tutaj jest. O, ho, ho. W sumie nawet skóra nam się przyda z tych krowek. Na jakieś książki albo jakieś inne receptury. Także kilka sobie zabiję. Jeszcze jest mięsko, także jest dobrze.
Tam jest lawa. Ale dobra. O, zrobiłem wiadro. <clears throat> Sorry za mój głos, ale w ogóle jest jakiś dziwny dzisiaj. No i nie dziwcie się, po prostu jestem chory. I koniec. Tyryryryryryry. Biegniemy se. Tu, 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 tu. Ile jest minut nagrania? 19. 9. Co? Co, co, co? Co, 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 co? Czemu miałem myszkę w ogóle tutaj? Dziwne, dziwne. Kurczaczki, chyba dzisiaj nie znajdziemy tej wioski. Ja poza odcinkiem sobie pobiegam trochę i poszukam. Się tam odezwę do was w następnym odcinku. Bo następny odcinek też będzie z Minecrafta. Od nowego tygodnia dopiero będzie farming. A tego. Ale stwierdziłem, że zrobię coś takiego, że jak były odcinki pod muzykę, to po prostu zrobię, że w sobotę i w niedzielę też będzie z Minecrafta. Bo za dużo po prostu, dużo było już tych odcinków pod muzykę i sobie zrobimy troszkę teraz Minecrafta. 3 odcinki na razie. Łóżko, bo już widać, że się robi już tak szaro, buro, ponuro. Ja gram na wersji 1.20. Tutaj. Mam nowsze wersje, ale po prostu sobie myślę, że na razie na takie możemy sobie popykać. Dobra, tutaj się podbudować trzeba. Dobra. Troszkę wykopać. Gdzie jest ta ziemia? Cyk. I sobie kopiemy. 3 żelaza. <coughs> Przepraszam. Dobra, idziemy spać.
A ja już powoli chyba się mogę. Niestety. O, już mi się mięso skończyło. Chyba z wami żegnać. No. Przepraszam, że tak szybko. Ale dobra. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz napisać dla mnie fajny komentarz. A ja się z wami żegnam i do następnego odcinka z Minecrafta. Pa!